Cześć Wam wszystkim, tu Sebastian P. Oto jest miejscówka, którą znalazłem na stawami Nowaka. Fajna sprawa, można grilla robić, ognisko palić. Jest mała scenka na dyskotekę. Ala scenka, proszę bardzo. Ale! <laughs> No, <clears throat> jak to mówię, można zawsze przyjechać rowerem, zrobić sobie ognisko. To ja, siema. Będę próbował łączyć te filmiki, żebyście widzieli. E, tak, tak, jestem tutaj. To jest to miejsce. Tak, jestem tu. Proszę bardzo. Scena, ale, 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 ale. <laughs> E, przyjechałem rowerem. Trochę z buta, trochę rowerem, bo po piasku się nie jeździ. No co tu widać, no, ładne widoki. Yy, jeszcze coś takiego znalazłem. Także fajne rzeczy tutaj można powiedzieć szczerze zrobić. No ale jak widać, jakiś prąd doprowadzony, ale prąd, nie wiem czemu, ale jest. Jest, bo jest, jest słup telegraficzny, prądowy. Proszę bardzo. Doprowadzony, światełko można dokręcić, żarówkę można wkręcić, zrobić imprezę na wieczór. Są kontakty, ala kontakty. <laughs> Też można coś ładowarkę sobie zrobić i coś ten teges. Także wszystko jest doprowadzone kabelkami. Pytanie tylko, czy działa. <laughs> Nie będę sprawdzał. <laughs> No tak, to jest taki półwysep, jakby to powiedzieć. Wokół mamy wszędzie wodę i jest taka przydupasowa stodoła, jakby wiata z dużym stołem. Można by było dla kilkanaście osób zrobić tu grilla, ognisko. Także zapraszamy dla zabawy, kto by chciał, nie? Siema. No i tak sobie rowerkiem można przyjechać z kiełbasami, ze wszystkim, z browarami i sobie można tutaj wyprawić ognisko. Takie o, oczywiście w tajemnicy. <laughs> No i takie tam, no. Oczywiście, nie? Dobra, trzymajcie się zdrowo, radośnie, ostrorokowo. Heja.